Nie jest jakoś dużo.
Tak to o.
Dobra, to możemy przymknąć drzwi na razie.
Wyjdź, Rafał.
Z metronomem?
O, to na sygnale nam przywożą pizzę?
Myślę, że możemy bez metronomu.
Będę gruby.
Od samego początku?
Będę gruby.
Eee, nie od samego
Nie.
Nie będę.
początku.
W pierwszej części w którym miejscu wchodzisz?
Mm,
Powiedzmy, że, powiedzmy, że są cztery części.
to chyba w drugiej.
Tutaj jest raz, dwa, trzy, cztery.
Nie, nie, w pierwszej wchodzisz. Tylko nie wiem gdzie. No to wchodzi już wokal.
Nie, tu nie.
No, na razie nie, ale...
To jest która część?
Pierwsza.
Stolica ma zbiór.
Nie, nie, niech to leci, niech to leci. I ja ci powiem, kiedy, kiedy wchodzi gitara.
No.
Na refren wchodzi.
Tak.
No na refren.
No w sumie tak.
Czy coś czujesz, nie masz pewna, gdy patrzę w twe oczy zmęczone jak moje, wiem, że nie lubisz tego mnie.
Tutaj właśnie jest gitara.
Tu. Tu chodzą gitary.
Nie lubię tego, nie lubię tego miasta.
A jaki ładny.
Nie no, lubię. Czasami.
Skąd ten szum, kurde?
Wentylator.
Wiatrak.
Szymon nagrywa piosenkę o Warszawie, ale trzeba powiedzieć, że jest z Warki.
Nie, bo teraz jest...
I jestem urodzony w latach osiemdziesiątych.
No to prawda. Szymon niedługo obchodzi, niedługo obchodzi trzydzieste urodziny.
Widzisz? A, no tak. Jeszcze.
Dlatego jestem mózgiem zespołu.
A, to no, lepiej sobie, tylko trzeba zdjąć ten.
Jest to pewien, pewien paradoks, bo najczęściej inteligencja idzie w parze z wiekiem.
Taborecik.
O.
Bo to było niebezpieczne.
W tym wypadku jest zgoła inaczej.
To co, próbujemy?
Już chwilkę?
A, dobra.
Ale Szymon nie jest z goła.
Nie, bo jest z Warki.
Możesz to zawsze jak...
A te gitary, teraz pytanie, bo ty też będziesz te akordy nagrywać?
Rafał jest z grubsza trochę otyły.
Grubsza pan.
Tak.
Czyli będą robimy w stereo gitary?
Tak.
No okej, dobra.
Tylko że jest takie miejsce, że będę grał solówkę i tam już akordów nie będę grał.
No nie. Dobrze, czyli... Bo tak, bo normalnie będą gitary stereo, a raz będzie gita- będzie akord mono i solówka mono. Trzeba będzie jakoś to zastanowić się, jak to zrobić.
Chłopaki.
Chodzi o to, żeby główne gitary, te, które grają akordy, żeby grały w stereo, będzie fajniej po prostu.
Mhm.
A potem solówka razem z akordami gra na środku, czy tam gdzieś w kanale.
No tak.
Mhm.
No. A to można ustalić już po nagraniu? Czy też a, a, nagrywanie od razu?
Um, trzeba nagrać to, a potem ustalić.
No dobra.
Dobrze.
<laughs> Bo jak nie nagramy, a ustalimy, to nie będziemy mieli z czego tego robić.
O, spoko, to było nie najgorzej.
To co?
Rytm, nie?
Próbujemy?
Próbujemy. A, to już jest wejście, tak szybko.
Poszło.
Dobra.
Chcesz więcej?
Nie, nie, spoko, spoko, tylko nie wiedziałem, w którym miejscu jest wejście. Okej, dobra.
Spokojnie, Jachu.
Nie, nie, spoko.
Nie problem.
To nie są.
Wiesz co, z metronomem byłoby ci lepiej.
Dobra, jeszcze raz. E, tak, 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 tak.
Wykasować, tak?
Mm.
A, poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Coś, coś.
Tak, bo tu mi się robi przester.
Mhm.
A na karcie wchodzi z przesterem, ale nagrywa się bez przesteru. To dziwna sprawa.
Co to? Chcę sobie łyknąć?